Witajcie, jesteśmy na ogródkach działkowych Kaczeniec. 15 listopada. Zimno dość. Aczkolwiek dzisiaj jest jeden z tych cieplejszych dni. Ostatnio były 3 stopnie, a dzisiaj mamy 6. A może w porywach nawet do 7. Tak wygląda już działka działki po sezonie. Jeszcze jakieś tam różyczki widzę, że próbują tutaj. Pani działa. Bardzo dobrze. I my też podziałamy. W dzisiejszym odcinku zobaczymy kwiaty. Ostatnie kwiaty tego lata. Tego roku. I już mamy pierwszy kwiatek przed sobą. Astrowaty taki. Spójrzmy. Ślicznie. Przy okazji uraczymy się bardzo dobrym piwem. Nie tak to miało wyglądać. Jeszcze raz powtórka. Przy okazji uraczymy się bardzo dobrym piwem. Zobaczcie. Liście opadły. Tutaj mamy czereśnię. Ona bardzo ładnie zawsze owocuje, ale nigdy jej jeszcze nie spróbowałem. A teraz zobaczymy ten widok, który ja już widzę. Spójrzmy. I oto ten widok. Mamy tutaj nasze kochane stawy. Jak widać, szarobure już odcienie barw, ale mimo wszystko cieszy ten widok, cieszy. Spójrzmy sobie na te piękne, no naprawdę to ładnie wygląda. Piękne trawy, dzikie trawy robią robotę. No dobra, idźmy sobie dalej, spójrzmy sobie, no ładnie tu jest. Szczerze mówiąc, ładnie. Może ta woda już nie taka przejrzysta, przezroczysta. Ach, a i tak fajnie. No i mamy tutaj jeszcze resztkę kwiatków.
I ten widoczek. I ten fajny widoczek. I kolejny stawik. Jakby ktoś nie wiedział, jak kwitnie nawłoć o tej porze. No to nawłoć. Listopadowa nawłoć. Niesamowite. Bardzo dobre ziółko. Na niektóre dolegliwości. A tutaj mamy już takie zmęczone, ale jeszcze kolejne kwiatki. O, jaki wielki buk czy dąb? Buk czy dąb? Pytanie jest, czy to jest buk, czy to jest dąb? Powiedzcie w komentarzu, bo oczywiście nie powiecie, ja wiem już, co to jest. Idziemy dalej. A tutaj teren działeczek robi się bardzo taki lesisty, leśny, lesisty, dobre słowo, ale fajny, fajny, taki inny klimat zupełnie. Jak z bajki. No oczywiście tutaj słońca nie zaznasz, ale jest inaczej i jest też bardzo fajnie. Jest bardzo fajnie. I czuć ten zapach. Zapach liściów. Liściów! Jest klimat. Jest klimacik. No i obeszliśmy sobie tak dookoła troszeczkę ten teren. Fajnie. Jeszcze stąd sobie spojrzymy. No, jeszcze jedno jezioro. Znaczy jezioro. Stawik. Fajnie. Fajnie, fajnie.
Tu jak ładnie. Ładnie wymyślone. Fajnie. I truskaweczki. No right. Jak widać, mamy tutaj też jeszcze jezioro. A jezioro staw. Nie jest to czysta woda, widzę obecnie jakaś taka trochę bardziej mętna, ale i tak robi robotę. Okej. No i mamy tutaj przepiękny stawik z tej strony. Robi robotę. No i sobie tak idziemy i patrzymy na działeczki. Tutaj fajnie, tam fajnie. To jest fajna sprawa. Mieć własny rod. Rodzinny ogród działkowy. O, tutaj też ktoś kupił. A tutaj chyba no, było trochę zagracone, ale widzę, że kupili. W sumie swoją drogą chodzi o to, żeby może warto, żeby było zagracone. Permakultura. Nie wszystko musi być ideolo. Prawda? No. Prawda. Chodzi o to, żeby to było wszystko, żeby wszystko żyło w zgodzie z naturą według mnie. O, tutaj też działka oczyszczona, która była na sprzedaż. Widzę, że tutaj ktoś chyba coś kupił. Ładnie. I tutaj grządki już są piękne. Oj, oj, oj. Ja lubię takie właśnie miejscówki. Dzikie miejscówki to są najfajniejsze miejscówki.